Halo, chcę rozmawiać z dziadkiem. Dziadek? Mam dla ciebie mnóstwo zagadek. Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Tu Lili, a to kto? Ja Lili. Lili co? Do ciebie pytań mam ze sto. Dziadziu, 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 czy w niebie płynie czas? Dziadziu, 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 czy anioł skrzydła ma? A dzieci skąd się biorą, co? Te sprawy są za trudne, uwierz w to. Po co jest śnieg? Po co jest deszcz? Czemu na karuzeli nie chcesz kręcić się? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Tu Lili, a to kto? Ja Lili. Lili co? Do ciebie pytań mam ze sto. Halo, jesteś dziadziu? Nie koniec z rozmową. Nie odkładaj słuchawki, mam jeszcze to i owo. Dziadziu, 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 kto królem świata jest? Dziadziu, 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 dlaczego szczeka pies? I czemu świat ma kuli kształt? Czy światło gwiazd coś mówi nam? Dlaczego kwiat ma tyle barw? Gdy ciemno jest, dlaczego boję się? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Tu Lili, a to kto? Ja Lili. Lili co? Do ciebie pytań mam ze sto. Dziadziu, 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 kto Mikołajem jest? Dziadziu, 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 czy słońce mieszka gdzieś? Dlaczego się dorosłym nie? Mówi umyj zęby, czapkę włóż, bo zimno jest. Skąd morze ma tak dużo fal? Dlaczego ja cię kocham tak? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Halo, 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 tutaj dziadek mówi się. To ode mnie czego chce? Tu Lili, a to kto? Ja Lili. Lili co? Do ciebie pytań mam ze sto.